Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, moim i Państwa gościem Mateusz Piskorski.
Dzień dobry.
A zaczynamy po raz pierwszy raport z frontów ekstra, czyli taki raport z frontów, który według tej nowej ramówki będzie poświęcony bardziej kwestiom analitycznym związanym z trwającą wojną na Ukrainie, no i być może też innymi wojnami, choć mamy nadzieję, że nie. Mamy nadzieję, że będziemy oby jak najszybciej musieli w ogóle ramówkę zmienić.
Nie, no innymi konfliktami, bo są też konflikty polityczne. Cała polityka to obszar konfliktów w myśl najczęściej występujących definicji polityki.
Albo możemy to tak w ten sposób.
Tematy się nie skończą, proszę Państwa.
Możemy, no na pewno, nie, no to już sam ten symbol wbrew cenzurze, o który Państwo często pytacie, jest też oparty na symbolu nieskończoności, więc myślę, że to jest jedna z dopuszczalnych interpretacji. W tym dzisiejszym pierwszym raporcie z frontów ekstra będziemy mówić o broni kasetowej, co chyba już widzimy po tytule. I no właśnie, zacznę od tego przekazu w polskich mediach. Otóż mieliśmy kilka przynajmniej takich komentarzy analityków, nie wiem, czy tutaj w cudzysłowie nie powinno być, no ale w każdym razie tych, którzy często komentują wydarzenia na froncie, wydarzenia na Ukrainie. No i nastąpiła taka dziwna narracja, wiesz, to znaczy bezkrytyczna, związana z tym, że przekazanie broni kasetowej Ukrainie, bo o tym tutaj oczywiście mówimy, no to będzie wyrównywanie szans, to jest krok może kontrowersyjny, ale jednak konieczny. No generalnie dominował ton, który polegał na usprawiedliwieniu tego kroku. Natomiast z tego co wiem, to akurat na samym świecie, no i to właściwie na całym globie, bo to te reakcje były różne nie tylko w Europie, ale na różnych kontynentach, to raczej nie spotkało się z entuzjazmem.
Różne były opinie na ten temat, ale proszę Państwa, po kolei.
No właśnie, czym jest w ogóle ta broń i dlaczego wiąże się z tyloma kontrowersjami?
Proszę Państwa, przede wszystkim w największym skrócie, jeśli mówimy o broni kasetowej, to mówimy o pociskach, o głowicach, w których umieszczone jest wiele innych niewielkich pocisków, które w rozproszony sposób rozrzucane są po określonym terytorium. Czyli mamy do czynienia na przykład z rakietą, głowicą rakietową, a w jej środku dodatkowych kilkanaście, kilkadziesiąt, w zależności od modelu i charakteru broni, pocisków. Pocisków, które właśnie, zaraz o tym powiemy, niektóre wybuchają, a niektóre nie, po prostu spadają na ziemię.
W historycznym wymiarze ta broń używana była, proszę Państwa, w milionach sztuk przede wszystkim przez Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone i kolejne wojny prowadzone przez Stany na Półwyspie Indochińskim. Problem z <clears throat> pociskami i amunicją kasetową występował w Wietnamie. Rząd Laosu nie tak dawno, notabene komentując kwestię wysłania na Ukrainę Kijowowi broni i pocisków kasetowych przez Stany Zjednoczone, poinformował, że w ciągu ostatnich 60 lat w samym tylko Laosie, który również był ofiarą agresji amerykańskiej, bomby, użycie pocisków kasetowych z bomb kasetowych pochłonęło około 50 tysięcy ofiar. Pochłaniało te ofiary przez długie lata, na przestrzeni kilkudziesięciu lat, bo nie wybuchy, jak już wspomniałem. Raniły, kaleczyły, doprowadzały do śmierci lub inwalidztwa te dziesiątki tysięcy ludzi. To tego typu broń, po prostu. 30 tysięcy bomb kasetowych już u nas w Europie zrzuconych zostało na Jugosławię w okresie agresji NATO na ten kraj w roku 1999. Skala dużo mniejsza niż w Azji Południowo-Wschodniej, ale skutki również, oczywiście, biorąc pod uwagę tą skalę, opłakane. W Polsce, proszę Państwa, ta broń produkowana jest w dalszym ciągu przez Bumar, przez zakłady w Bydgoszczy. I uwaga, proszę Państwa, Polska nie ratyfikowała ratyfikowanej przez 111 państw świata konwencji o zakazie używania broni kasetowej. Dlaczego? Argumentacja w 2009 roku polskich wojskowych i polskiego kierownictwa politycznego była taka, że jesteśmy w szczególnym miejscu w sensie geopolitycznym, a nie mamy broni masowego rażenia, więc musimy tą namiastkę broni masowego rażenia, jakim miałyby być właśnie pociski i amunicja kasetowa, zachować. Polska w dalszym ciągu w swoich składach amunicji posiada tego rodzaju pociski, zakazane i wyeliminowane przez 111 państw świata. Zresztą w tym przypadku władze polskie zachowały się, choć nie są mocarstwem, to podobnie do mocarstw. No, przyznać i podkreślić trzeba, że konwencję o zakazie tego rodzaju broni nie ratyfikowały również wspomniane już Stany Zjednoczone, ale także Rosja i Chiny.
Nie ratyfikowała również tej konwencji Ukraina, której dziś tego typu broń ma być właśnie przekazywana. Od marca tego roku w Senacie Stanów Zjednoczonych i w Izbie Reprezentantów trwały intensywne działania lobbystyczne prowadzone przez bardzo różne ośrodki, częściowo przez jastrzębi waszyngtońskich, częściowo również przez Ukraińców, na rzecz przekazania pocisków i amunicji kasetowej Kijowowi. Jak się okazało, dowiedzieliśmy się o tym niedawno, tydzień temu, odniosły one ostatecznie skutek. Amerykanie przekazać mają Kijowowi pociski M864 i M483A1, przeznaczone głównie dla amerykańskich haubic obecnych już na froncie obecnej wojny na Ukrainie, kalibru 155 mm, słynnych haubic M777, których część wprawdzie została już przez, według doniesień, wojska rosyjskie zniszczona, artyleria rosyjska zniszczona, ale w dalszym ciągu one tam na froncie funkcjonują. Stany Zjednoczone mają aktualnie na składach około 3 milionów pocisków, 3 milionów sztuk amunicji kasetowej. Pociski tego rodzaju wybuchają około 200 metrów nad ziemią, to znaczy wystrzeliwany jest czy to pocisk artyleryjski, są też oczywiście pociski wystrzeliwane przez siły powietrzne z samolotów i około 200 metrów nad ziemią one się rozrywają, następnie pokrywają tymi niewielkimi w środku znajdującymi się ładunkami obszar porównywalny mniej więcej do boiska piłkarskiego. Przynajmniej w wypadku tej broni, która oferowana jest teraz i przekazywana Kijowowi przez Amerykanów. W wypadku tej amerykańskiej broni tą subamunicją, czyli tymi kilkudziesięcioma pociskami, które rozlatują się na obszarze wielkości piłkarskiego boiska, jest amunicja M42 i M46. Uwaga, proszę Państwa, to jest amunicja dość starego typu, która nie jest zabezpieczona tak zwanym mechanizmem samozniszczenia. Zwolennicy utrzymywania broni kasetowej, m.in. polscy producenci swego czasu, twierdzili, że broń ta powinna mieć taki mechanizm, który sprawi, że nie będzie ona później przez wiele lat zalegała gdzieś w ziemi i stwarzała zagrożenia dla ludności głównie cywilnej, tylko będzie ulegać samozniszczeniu. Od razu w zetknięciu z jakąkolwiek przeszkodą, czyli nawet uderzając w ziemię.
Każdy pocisk z tych pocisków amerykańskich, z tych głowic kalibru 155 mm przekazywanych teraz na Ukrainę, zawiera do 88 dodatkowych pocisków, tych mniejszych typu, o którym teraz powiedziałem. Są to pociski w zamierzeniu zarówno przeciwpiechotne, jak i przeciwpancerne. Od lat 80. pociski te, które teraz trafią na Ukrainę, amunicja kasetowa, która trafi do Kijowa, przechowywana była w amerykańskich składach broni. Są to zatem dość przestarzałe typy amunicji, stąd ten brak mechanizmu samozniszczenia. A według inspekcji Pentagonu, samego Pentagonu, której wyniki ujawnił New York Times, od 5 do 14% tych starych już pocisków, tej starej już amunicji kasetowej, może w ogóle nie wybuchnąć, czyli może najzwyczajniej w świecie upaść na ziemię i stwarzać następnie zagrożenie nawet wiele lat po wojnie. Według brytyjskiego Królewskiego Instytutu Bezpieczeństwa i Wywiadu w Wietnamie, mówiliśmy o tym, że tam było najwięcej przypadków użycia broni kasetowej amunicji kasetowej przez Amerykanów. W Wietnamie można było dojść do pewnej statystyki, która mówiła, że w przypadku użycia zwykłych pocisków, nie amunicji kasetowej, do zabicia jednego przeciwnika trzeba było użyć 13,6, to obliczenia arytmetyczne brytyjskich ekspertów, 13,6 zwykłych pocisków artyleryjskich, a w przypadku użycia broni kasetowej zaledwie 1,7, czyli niecałe dwa pociski do zabicia, do fizycznej likwidacji jednego tylko przeciwnika. Stąd mówi się o tym, że ta broń ma dużo większą efektywność, jak widzimy, no, mniej więcej ośmiokrotnie większą niż klasyczna amunicja. Wracając do informacji o przekazaniu przez Stany Zjednoczone amunicji kasetowej dla Ukrainy.
And I think you see that reflected not only in Turkey's decision to move forward with Sweden's accession, but everything else that's going to flow from this.
Antony Blinken twierdzi, a właściwie oskarża, że strona rosyjska pocisków kasetowych, które również posiada i to sporo, używa od samego początku obecnej fazy konfliktu zbrojnego, czyli od lutego 2022 roku.
Do you think now you can overcome resistance in both political parties in Congress to the F-16s? Issues.
Twierdzi też, że Stany Zjednoczone musiały przekazać tego typu amunicję Ukrainie z bardzo prostej przyczyny.
Getting Sweden into NATO, now moving forward with Turkey's agreement to move forward. But at the same time, it's been the policy of this administration that Turkey should have the updated F-16s, the modernized F-16s.
Mówiliśmy już dawno, że składy amunicji państw zachodnich, w tym amerykańskie, są na wyczerpaniu i właściwie Antony Blinken, sekretarz stanu amerykański, przyznaje, że tak jest, bo innych, jak twierdzi, Amerykanie nie zdążyliby wyprodukować, żeby wesprzeć Kijów.
They're a NATO ally, to make sure that all of NATO can work closely together, interoperable, that's the term that they use. It's important that Turkey have this technology.
Human Rights Watch, znana międzynarodowa organizacja praw człowieka, twierdzi jednak, że Ukraińcy już używali broni kasetowej w trakcie tego trwającego obecnie konfliktu. Wprawdzie nie amerykańskiej, ale tej starej amunicji kasetowej pochodzącej jeszcze z czasów radzieckich. I podawane są tutaj dwa konkretne przypadki, które wiązały się ze śmiercią kilkunastu osób cywilnych. Otóż w Izjumie, w obwodzie charkowskim, kiedy ten obwód był jeszcze kontrolowany przez Rosjan, do ostrzału, ukraińskiego ostrzału z użyciem tej broni dojść miało 9 maja i 14 lipca 2022 roku. Tyle Human Rights Watch. Wracamy do Stanów Zjednoczonych. John Kirby, przedstawiciel administracji, przedstawiciel Białego Domu, przyznał wprost i otwarcie, w wyniku dostarczenia Kijowowi tej broni ginąć będą cywile. Kirby tego w chwili szczerości nie ukrywał. Podobnie oceniał całą sprawę Jake Sullivan, do którego jeszcze wrócimy, natomiast w samych Stanach Zjednoczonych powstał szeroki front sprzeciwu wobec tej decyzji Joe Bidena i jego administracji, decyzji w sprawie przekazania broni kasetowej. Były prezydent Donald Trump, prawdopodobny kandydat republikański na kolejnego prezydenta, stwierdził, że po pierwsze przeciwko przekazywaniu tej broni przemawiają względy czysto humanitarne. I tutaj zacytujmy Trumpa. Niewybuchy z pocisków kasetowych będą zabijać cywilów, w tym dzieci i starców, jeszcze przez dziesięciolecia po zakończeniu konfliktu. Tyle Trump. Ale Trump twierdzi też, że to kolejny krok w kierunku niebezpiecznej eskalacji, która skutkować może tym, że zbliżamy się znów o jeden szczebel wyżej w kierunku wojny, globalnej wojny światowej. Przeciwko użyciu czy przekazywaniu Kijowowi tej broni, chociaż Kijów, podkreślmy, deklaruje, że będzie jej używał wyłącznie na swoim międzynarodowo uznanym terytorium, absolutnie nie będzie sięgał dalej, czyli nie będzie sięgał na przykład do przygranicznych obwodów rosyjskich, białgorodzkiego, kurskiego, które jak wiemy ostrzeliwuje z różnej bardzo broni artyleryjskiej od wielu, wielu miesięcy. Otóż w Izbie Reprezentantów Stanów Zjednoczonych powstała bardzo szeroka koalicja przeciwników wysyłania amunicji kasetowej na Ukrainę. Są wśród nich m.in. członek Izby Reprezentantów z ramienia Republikanów Matt Gaetz i członkini Izby Reprezentantów z ramienia Demokratów, tak, z ramienia Demokratów również, Sarah Jacobs. Złożyli oni wspólną poprawkę do budżetu obronnego Stanów Zjednoczonych na 2024 rok, w której Wyeliminować chcą możliwość przekazywania Ukrainie tego rodzaju amunicji. Na razie poprawka ta nie była jeszcze głosowana. Z drugiej strony bardzo krytycznie głos na temat tej decyzji Białego Domu głos zabrał Robert Kennedy Jr., czyli również kandydat w prawyborach, tym razem z ramienia Partii Demokratycznej na prezydenta. Przypomniał on, że Joe Biden jeszcze nie tak dawno jako senator był radykalnie przeciwny sprzedawaniu, nie przekazywaniu, a sprzedawaniu amunicji kasetowej Izraelowi, a jednocześnie Kennedy Jr. podkreślił, że samo używanie tego rodzaju broni jest aktem zbrodni wojennej. Scott Ritter, znany pewnie Państwu amerykański analityk wojskowy, stwierdził, że jednoznacznie za przekazaniem tego rodzaju amunicji Ukrainie opowiedziała się tylko administracja Bidena i, uwaga, Polska. Ritter w tym kontekście wymienił również nasz kraj. Jednoznacznie przeciwko opowiedziała się m.in. Hiszpania, ale również, uwaga, Anglosasi. O dziwo, premier Wielkiej Brytanii Rishi Sunak był przeciw, ale także władze Kanady i Nowej Zelandii.
Well, the UK is signatory to a convention which prohibits the production or use of munitions and disavows their use. We will continue.
Niemcy wprawdzie uznały, że nie mają takiej amunicji i nie będą jej przekazywać w związku z tym, ale decyzję co do tego, czy przekazywać ją Ukraińcom, czy nie, w wypadku tych arsenałów i składów amerykańskich pozostawiają Waszyngtonowi. Czy nie zaoponowali tak, jak zrobili to nawet przedstawiciele innych krajów anglosaskich. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Chińskiej Republiki Ludowej jednoznacznie potępiło amerykański plan dostaw tego rodzaju broni na Ukrainę, uznając, że to jest dolewanie oliwy do ognia, czyli kolejny krok w kierunku eskalacji, jak już mówiliśmy. Premier Kambodży, również dotkniętej wcześniej przez używanie na jej terytorium broni kasetowej, premier Hun Sen stwierdził dość jednoznacznie, że ta broń będzie zabijała przez dziesięciolecia Ukraińców. Tak, Ukraińców. Miejscowych mieszkańców, głównie ludność cywilną. Tymczasem w reakcji na ogłoszenie amerykańskiej decyzji rosyjski minister obrony Siergiej Szojgu właściwie przestrzegł. Stwierdził, że do tej pory Federacja Rosyjska nie używała amunicji kasetowej na terenie Ukrainy, wbrew oskarżeniom Antoniego Blinkena, o których już tutaj wspomniałem, ale teraz w ramach symetrycznej odpowiedzi zacznie tych pocisków używać. Rosja ma tych pocisków według różnych szacunków na składach 10 razy więcej niż te ilości, które Ukrainie przekazać mają Amerykanie.
Mają m.in. Rosjanie, a wiemy, że dominują w tej chwili w powietrzu, mają m.in. Rosjanie bomby kasetowe, lotnicze bomby kasetowe o wadze 500 kg. To gigantyczne bomby RBK 500, pochodzące częściowo jeszcze z czasów radzieckich. Tymczasem 11 lipca tego roku Rosjanie poinformowali, że znajdujący się nieopodal frontu południowego i tej kontrofensywy tak głośno deklarowanej ukraińskiej Tokmak został już ostrzelany najprawdopodobniej z amerykańskiej amunicji kasetowej. Okazać się może, że tak jak było już w przypadku dostaw kilku innych rodzajów broni, Amerykanie ogłosili formalnie dostawy już jakiś czas po tym, jak je faktycznie rozpoczęli. Być może to kolejny tego rodzaju przypadek. Wróćmy jeszcze do Jake'a Sullivana, doradcy Białego Domu do spraw bezpieczeństwa narodowego. Otóż Sullivan wystąpił z pewną dwuznaczną sugestią, którą można bardzo różnie interpretować, ale chyba można ją uznać za ocenę perspektyw obecnej ukraińskiej kontrofensywy. Otóż Sullivan stwierdził, że będą one przydatne nie tyle w wypadku obecnej kontrofensywy ukraińskiej, ale bardziej w przypadku ofensywy, kolejnej ofensywy rosyjskiej. I to odzwierciedla chyba też oceny i nastroje panujące w administracji Joe Bidena dotyczące perspektyw, najbliższych perspektyw konfliktu na Ukrainie. Faktycznie, szczególnie w niektórych obszarach geograficznych, przy pewnym ukształtowaniu terenu, takim jak te tereny stepowe na Zaporożu czy na południowym wschodzie Ukrainy, tego rodzaju broń może mieć duże znaczenie, ale bardziej do odpierania ataku niż do atakowania umocnionych przecież eszelonowych linii obrony rosyjskiej, o których tutaj już kiedyś szerzej, szczegółowo mówiliśmy. Czyżby zatem Amerykanie zbroili Kijów, obawiając się tego, że w perspektywie kilku miesięcy Rosja ruszy z potężną ofensywą?
To, że to jest eskalacja, to raczej nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast ja pozwolę sobie postawić taką tezę, że jest to eskalacja świadoma ze strony Zachodu, nie tylko z tych przyczyn, o których powiedziałeś, z tych przyczyn czysto wojskowych, ale także z przyczyn, nazwijmy to, politycznych. To znaczy, proszę Państwa, no wszyscy na Zachodzie przecież zdają sobie sprawę z tego, że Rosja po pierwsze taką bronią dysponuje, po drugie w odpowiedzi na użycie jej przez stronę ukraińską też będzie zmuszona jej użyć. Jest to broń, która naraża ludność cywilną. Ludność cywilną, która przynajmniej w tych częściach Ukrainy, gdzie obecnie mają miejsce te wydarzenia frontowe, no jednak w dużej mierze jest podzielona na także tą ludność prorosyjską. Jeżeli Moskwa zostanie zmuszona do, że tak powiem, obdarzenia tą bronią kasetową właśnie tą ludność, no to siłą rzeczy może sobie ją zniechęcić. A poza tym to też pozwoli, jak tutaj słusznie zauważyłeś, na stworzenie z Ukrainy takiego terytorium, po którym po prostu strach będzie chodzić, tak? Bo choćby te niewybuchy, pociski właśnie kasetowe potrafią wybuchać przez kilkadziesiąt lat, to znamy z innych różnych konfliktów, więc jakby się to, wiesz, nie rozwinęło, to dla Zachodu dobrze.
Ale to nawet, tak, oczywiście. To wyobraź sobie teraz, że te pociski będą spadać na czarnoziemy ukraińskie, na pole uprawne. Czarnoziemy przecież, które miały ogromną wartość z punktu widzenia wartości całej gospodarki ukraińskiej, a przecież tam też się toczą walki i pewnie te pociski spadać tam będą. Kto będzie tę ziemię uprawiał później?
To też jest.
Przez kolejnych, proszę Państwa, kilkadziesiąt lat zapewne. No albo ktoś zarobi to całkiem nieźle na unieszkodliwianiu tych pocisków, tych niewybuchów. Zobaczymy, natomiast to, co powiedziałeś, jest dosyć istotne. Otóż z całą pewnością możemy oczekiwać, że w wypadku symetrycznego używania przez Rosję tego rodzaju pocisków będziemy mieli próby wykorzystania tego faktu w przestrzeni informacyjnej kreowanej przez Zachód. I to rzeczywiście z wizerunkowego punktu widzenia, już niezależnie od tego, w kogo trafią te pociski kasetowe, o których mówimy, ale z całą pewnością będą one przyczyną śmierci lub tragicznych wręcz obrażeń ogromnej liczby ludności cywilnej, to oczywiście te obrazki będą służyły do eskalowaniu, do właściwie uzasadniania eskalacji przeciwko stronie rosyjskiej. Więc biorąc to pod uwagę, ta decyzja może się wydawać krwawa, niosąca śmiertelne żniwo, ale logiczna z punktu widzenia tych na Zachodzie, którzy próbują za wszelką cenę doprowadzić do eskalacji tego konfliktu.
No przynajmniej do tego, żeby po prostu Rosja musiała się po pierwsze męczyć, a po drugie tracić właśnie poparcie w tych tradycyjnych rosyjskojęzycznych regionach, bo dużo wskazuje na to, że to też jest cel. No w każdym razie, mówię to zupełnie bez satysfakcji, my na Wbrew Cenzurze znów będziemy mieli co prostować i nad czym pracować.
No i pamiętajmy przede wszystkim, proszę Państwa, nie zapominajcie o istnieniu podwójnych standardów. Proszę, otwórzcie sobie wypowiedzi, w których oskarżano Rosjan od początku rzeczywiście tej wojny o używanie tego rodzaju broni. A może otwórzcie sobie jeszcze wcześniejsze nagrania i wypowiedzi z mediów zachodnich, kiedy oskarżano Rosjan o używanie tego rodzaju broni, wprawdzie na mniejszą skalę, w konflikcie czeczeńskim, w wojnie pierwszej i drugiej wojnie czeczeńskiej, bo tam też takie oskarżenia padały, przy czym tam oskarżenia dotyczyły jakiejś jednej czy dwóch wsi czeczeńskich, gdzie rzeczywiście strona rosyjska tego rodzaju amunicji użyła.
Jeśli tak jeszcze...
No i posłuchajcie tych komunikatów, tego oburzenia, jak mówiono o tym, że Rosja wykorzystuje tą śmiercionośną Potępiano przez pół świata, przynajmniej arytmetycznie, broń, a tymczasem dzisiaj ochoczo przekazuje ją na teren działań wojennych Waszyngton.
No, nawet z marca bodajże 22 roku takie komentarze w administracji amerykańskiej są nawet ponagrywane, jak tam mówią, że to jest absolutnie, że to jest zbrodnia wojenna. No ale to właśnie dowodzi, proszę Państwa, chyba tego, co nazwaliśmy eskalacją, no bo jak to inaczej określić, to nie wiem. W każdym razie ten konflikt się niestety, proszę Państwa, zaostrza, a w użyciu są coraz gorsze dla przeciętnego człowieka bronie czy uzbrojenia, właściwie nie wiem, jak to nazwać. No w każdym razie na pewno w tym wypadku amunicja kasetowa będzie czymś, co zdecydowanie zwiększy liczbę ofiar i to właśnie cywilnych.
Zła wiadomość, przede wszystkim niestety znów dla Ukraińców.
To wszystko, jeśli chodzi o raport z frontów ekstra. Żegnają się z Państwem Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Do zobaczenia.
Zapraszam na Zdrowy Rozum, które tradycyjnie w niedzielę o 13:00, tu się nic nie zmieniło.